Cześć, ja jestem Lmk, a to jest kolejny gameplay Bulletstorma. Akt pierwszy, rozdział drugi, ostatni pociąg z Las Rozpierdalas. Zaczynamy.
What are we looking at here? Pirate uranium mining?
No, the construction is too skillful.
Mamy dostać się do miasta.
This is no backworld operation.
Tutaj biegniemy jakieś kopalnie czy coś.
Whoever co-opted this joint, they aren't getting their deposit money back.
Stay focused. We are not safe here.
I lecimy! Pana zjeżdżania. Z chęcią bym się pozjeżdżał.
Rise and shine, birthday bear! <laughs> The man really sinks into work.
Przyciągnę sobie magazynek. I lecimy dalej.
Sluggo's pissing on the angels, friend.
O, zginąłeś. Jak mi przykro. Serio to nie. No dobra. Ładnie się krew rozbryzguje. Hono to hono, będzie ze mną zadzierał. To zginiesz marnie. Jak zresztą i większość was styl, no kucaka, styl dowolny i lądowanie a la Adam Małysz. No ziomek, otwieraj i lecimy. Trzeba zabijać potwory. O, nice. Co to jest?
Glorious mother of shit. Got enough Confederate ordnance in here to bring religion to the alien hordes on Warworld.
A, wiem.
Destroy everything. Leave these savages no means to give chase.
I like the way your new brain thinks.
No to są te ich takie ścigacze. Znaczy samolociki, czy jak to tam. No, jeszcze jeden?
Locals seem none too excited about your plan.
Nie.
Kill them all! Battery's low.
No ilu was tutaj?
Nearly out of power.
Więcej was matka nie miała. O, no tu, hono, no, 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 no. Dzikusie jeden. O. To żebym trochę przeholował. Serio? Aż tam tak dużo jest ich? No chodź, chodź synek, chodź, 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 chodź. Chodź, chodź do tatusia. Jeden dead i drugi też dead. No dobra. Co teraz? Ło, leci.
Heads up! Geek's got a vulture!
Leci.
Use the leash!
Ale zrobimy to tak.
No, nie było to specjalnie trudne.
Deep core drilling terminal. Thing uses gravity fusion pistons. You can charge up there.
Doładuję broń. Może zwiększę pojemność. 600 już jest max.
Provided we hurry.
Dobra.
Ulysses' crash site is on the other side of that city.
Musimy się pospieszyć. To już jest mało ważne, wam mówiłem.
Come on, sweet baby! Take what I give you, Gene Trash!
Czemu nie trafiłem? Jakim cudem. No, ziom. Ty, z kim ja tu w ogóle chodzę? Jakiś typek w ogóle nie pomaga. No comment, ziom. No comment. Zrzucę cię tam. O, graffiti. Dobra, lecimy. Cicho, chodź ty, chodź ty.
More whirlybirds incoming!
Spadaj w dół.
I got exactly what he came for. Plenty of murder to go around.
Polecony. Ajajaj, źle się zagapiłem, sorry. No. Winda, winda. No. Po co tam podchodzisz, jak nic nie robisz, ziom? Znowu na dół? Aż ty brzydki.
More flesh between us and our goal.
<laughs> Good to see your sense of humor coming back.
I intended no humor.
<laughs> You're killing me, pal.
Pojedynczo będziemy eliminować. No, żebym się tylko nie pospieszył za bardzo.
They're falling back!
Murder them in their holes!
And you say you intend no humor. Murder holes. <laughs> Comedy gold, my friend.
Nie ma jakiejś tu lepszej broni, już mi się nudzi, nudzi mi się. Dobra, full auto leci. Głębokie gardło macie, chłopaki. Sorka, muszę zrobić cięcie krótkie. Ok, jestem ponownie. Lecimy dalej. Zabijać, plądrować, niszczyć, mordować, gwałcić. Dobra, może z tym ostatnim to niekoniecznie.
This is good stuff here. Nice warm-up for what I'm gonna do when I get my hands on that final Echo Dame.
Final Echo were merely our replacements, Gray. More of Serrano's mindless tools. Your rage is misdirected.
Doładujemy broń. I lecimy dalej.
Turret gunner up topside! Grab cover!
Dobra, dobra, ziom. Nie panikuj. Nie panikuj, nic ci nie będzie. Uuu. Tylko jak tam wejść? Ty, ziom, nie przeszkadzaj mi. Bo ja chcę moją maszynówę. Hehe, rozprezusia. A jak tam przejść?
Son of a dick! They got more vultures!
We've got more bullets.
Mordę jeża. Nie wiem co.
Taste some thunder, boys!
Tylko to macie dla mnie? No jeszcze jedno.
Down you go!
No dajcie coś lepszego, bo się nudzę. Tak was tu wszystkich ubijam.
Down like a Led Zeppelin!
Ja nie chcę powiedzieć psów, bo może pomyśleć, że jestem jakiś przeciwny zwierzętom, ale wybijam was jak przeciwników. Haha.
Gray, I'm not well. I can feel myself slowing down.
Co ci? Dobra, ty nie płacz.
Hold it together. I'll do the heavy lifting. Just stay close.
No i co, gdzie żeś spadł? Won tam. Jeszcze jeden. Nudzi wam się. Lecimy dalej, tylko gdzie? A może to was zmiażdży? No, miałem chociaż taką nadzieję ukrytą. Ale nic z tego. Strzelamy, strzelamy, no. Gdzie, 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 gdzie?
Uh-oh.
Co się dzieje, Jezu?
Woo! Close!
Tak, tak, close. Ja bym tu się dał zabić, już, już. Uff, nie wyszło. Nie miałem na co go kopać. O, co tu jest? Świeci się. Chodźcie, zobaczymy. Co tu się tak świeci? O, jakiś magazynek.
Ty tutaj strzelałeś do mnie, tak?
That's it, Ishi. Dinner time.
I'll need a moment.
Ładuj się, ziom!
I don't have an access port.
Tylko tam się nie zabij, synek.
Ishi! Talk to me! Ah! You scared the dick off me!
<laughs> Mało mi chuj nie opadł, ja.
I'm feeling much better.
Great.
<laughs> Nie, no nie wierzę, te tłumaczenie.
Glad to hear it.
Gray, I have overloaded the facility. I predict an imminent detonation within the gravity core generators.
Then I predict an imminent getting the fuck out of here.
Widać, że to polska gra jest. Z polskim akcentem. Musimy się wspinać. I lecisz, malina. Ty mi tu nie przeszkadzaj tutaj. O, gdzie jestem? Ja tu muszę szybko uciec tam.
Fate finally smiles down. Cargo train up ahead. Last train out of Explosion Town. Move your shit!
Dobra, dobra, już lecę. Już lecę, kochany. No skąd was tam tylu? Macie polecone. Ciekawe, czy się zmieszczę w 15 minutach. Coś ja czuję, że to cienko będzie z tym. Ale dobra, czas pokażę, jak najwyżej. To podzielę to na dwa party tam już. Macie polecone. I teraz co tu będzie? Jezu, co to za mutant?
Oh, great. Where did this giant dick come from?
Właśnie.
He is megacharged with elite Confederate weaponry.
Looks mega-charged with a dozen buckets of fried chicken.
W hełm go! W hełm go! No, nie! No, przydałaby się tutaj porządna broń. No i co tutaj? No i mnie zabił. Dobra. To ja robię cięcie i zobaczymy się w tym momencie z powrotem. Jestem z powrotem. Trochę się rozpędziłem i zabiłem go. Tak, to szybko poszło. Wystarczyło w hełm pocelować parę razy.
Hey, sexy. Come here.
Zginął.
Ooh, got some weight on you.
No, nice.
Incoming!
I teraz zaczynamy
Engines are primed, but it's gonna take a minute.
I doubt these savages will wait.
rozdupcanie.
Neither will those fusion generators.
Dobra, ładuj, ładuj.
Punktów się nabije, bo jest ich tu dość dużo. Choć punkty to tam... Potem już nie miałem co z nimi robić, to wydawałem na dopalacze.
Done.
W każdej broni miałem full dopalacza. No i wszystkich chyba zabiłem.
Ishi, hostiles manning that grind wheel.
Oglądajcie.
If he gets that thing... Can't you get this thing moving any faster?
You want to come do it? Fine. I do not speak train.
Ale tą podróż to sobie zostawię na następny odcinek, bo już nie mam czasu, a tutaj będzie trochę zabijania.
Our next appointment's arrived. You up for the fight? I will kill them all. For Doc. For Rel.
Także ja się z wami żegnam i zapraszam do oglądania następnego odcinka.
Nice to have you back, Ishi. Ha!
Cześć!
Boom!